Nie no, jak cię zajebie, to już tym nie rzucisz. Nie rzucaj tym. Mówiłem ci, nie rzucaj tym. A teraz bierzesz miotłę i sprzątasz. Tyle ci powiem. A nie, to cię rozkurwię. Proszę bardzo. Tu jest łazienka. Można wziąć, posprzątać. I radziłbym ci to zrobić, bo nie chcemy dalej brnąć w to gówno. Uwierz mi, że nie chcemy dalej w to brnąć. Mariuszek. Czekaj. A znalazła się ta łopatka z tą? Co ty robisz? Ruchasz mi kosz, kurwa? Bo mi rozjebiesz kosz, kurwo! Wypierdalaj z tego rogu! Rozpierdalasz mi kosz, za chwilę rozjebie ci łeb. Jebana kurwa.